Katolicki katechizm dla dzieci i rodziców przedstawia treści trudne, ale w sposób bardzo przystępny, zrozumiały i zachęcający. Autorzy już na stronie sąsiadującej ze spisem treści umieszczają wskazówki dla czytelników. To tutaj znajdziemy instrukcję, jak korzystać z tego podręcznika. Zamieszczona jest legenda, która odsyła nas do informacji pomocniczych, zwłaszcza dla rodziców, którzy mogą zainspirować się jakąś anegdotą, historią związaną ze sławną osobą, na przykład świętym czy człowiekiem, który wyznaje wiarę w Jezusa Chrystusa w sposób odważny, a jest na przykład sportowcem czy muzykiem. Ponadto we wstępie autorzy przedstawiają 6 kroków, które mogą pomóc w przygotowaniu się do lektury tej książki. Bardzo ważne jest, aby rodzice, zanim zdecydują się na omówienie któregoś z zagadnień z dzieckiem, sami najpierw przyjrzeli się danej stronie. To znaczy powinni tą stronę przeczytać. Przeczytać pytanie, przeczytać pogrubioną, krótką odpowiedź na to pytanie. Przede wszystkim bacznie powinni przyjrzeć się rysunkowi, ponieważ to jest rzecz, na którą dziecko w pierwszej kolejności zwróci uwagę. Dodatkową pomocą dla rodziców są informacje umieszczone na pasku na dole strony. Tam, oprócz informacji, które mogą poszerzyć wiedzę rodziców na temat danej prawdy wiary, znajdują się również cytaty sławnych osób, świętych, muzyków, pisarzy, sportowców. Znajdziemy tam też wyjaśnienie różnych trudnych terminów teologicznych. Możemy też znaleźć odesłanie do danego fragmentu w Biblii. Dla mnie osobiście lektura Youcata dla dzieci to swoiste mini rekolekcje. I tak jak rekolekcje w naszych parafiach rozpoczynają się modlitwą do Ducha Świętego, która ma nam pomóc pogłębiać wiarę, otworzyć na te przyjmowane treści, tak podobnie tutaj wydaje mi się, że rodzice mogą chwilę przed lekturą poświęcić na modlitwę. To może być krótkie westchnienie do Ducha Świętego, aby zaprosić Go do tej pracy z dzieckiem, aby ten czas spędzony wspólnie przyniósł jak najlepsze owoce. Owoce, które nas wszystkich zaskoczą, wcześniej czy później.